Siema wszyscy, z tej strony TeeNTe, a teraz patrzycie, jak nagrywam First Look Drawn to Death. Nie jest to moje pierwsze uruchomienie tej gry. Wcześniej to odpaliłem, zapoznałem się z menu, włączyłem tutorial, a potem stwierdziłem, że muszę to nagrać. Wyłączyłem i oto jesteśmy. Okej, update. No dobra, okej, niech im będzie. To jest gra stosunkowo młoda, ponieważ pojawiła się 7 kwietnia 2017 roku, czyli całkiem niedawno. Mamy tu do czynienia ze świeżym tytułem. I jest to typowy online'owy shooter. Nie mam pojęcia jeszcze, jak to wygląda, nie uruchamiałem samej rozgrywki, <laughs> nie wiem, więc czego się spodziewać.
We've talked about the heart, how it works. We've talked about the lungs, and now we know how they interact.
Szkoła, cholera, znowu. Co ty tam chcesz?
Let's just say you come up on an accident scene. Somebody's heart may not be beating. They may not be breathing.
Hej, Amy, Amy, hej, chcesz zobaczyć mój długopis?
Then what we can do is initiate what we call CPR, cardiopulmonary resuscitation.
Hej, Amy, Amy, hej, Amy, hej.
You've also verified already that their heart's not beating.
Nie, dobra.
They have no pulse. They're not breathing. Number one, circulation. What you want to do, compress the chest to make sure that heart is beating 100 times a minute.
A ty co, masz jakiś problem? No, <laughs> widzę, że nie jeden.
That's pretty fast.
<laughs> No, już odwróć się, odwróć, no.
In addition to that, you want to make sure that their airway is open. Heads back, open airway, and we're going to start breathing for them.
No dobra, więc to jest wprowadzenie. Dawaj do zeszytu.
Make sure that air gets into the lungs so they get oxygen.
Okej. Zrobimy tak, ponieważ no zamierzam do was mówić, a nie mam ochoty, żeby coś mi przeszkadzało. Jak słyszycie, muzyka jest tutaj czadowa, no ale my skupimy się na czym innym. Jak powiedziałem, typowy online'owy shooter. Nie mam pojęcia, jak wygląda sama rozgrywka, nie uruchamiałem tamtego, tego, ani tego, tego. Włączyłem tylko właśnie to, czyli training. I to też teraz zrobimy, ponieważ chcemy się zapoznać z podstawową rozgrywką, zobaczyć, jak to wygląda. A to jest właśnie magia tej gry, że ona wygląda świetnie. Jak już zwróciliście pewnie uwagę, jest to wszystko wykonane w postaci rysunków w zeszycie znudzonego studenta. I tak samo właśnie wygląda cała rozgrywka. To jest bardzo ciekawy pomysł. Już gdzieś kiedyś to może i było, ale nie w takiej grze, nie w tego typu grze. Jest to bardzo fajnie zrealizowane. W trakcie gry ta urocza żabka, którą widzicie tu po lewej na dole, będzie nam sporo opowiadać. Ale my nie będziemy tego czytać. Po prostu jeśli ktoś ma ochotę to poczytać, to zapauzuję sobie grę, ja zostawię... Ła! Zostawię tą chwilę, żeby po prostu było kiedy wcisnąć pauzę. Ale my skupimy się na głównych wskazówkach. Chcemy zobaczyć, jak wygląda ta gra i na czym się tutaj możemy skupić. Poza treścią czytaną, to jest tutorial, a w tej grze nie ma miejsca na takie rzeczy.
Widzę w tle fucking idiot, bardzo urocze, czuję się doceniony. Tak, no przede wszystkim sądziłem, że jest to FPS, a jak widzicie, mamy tutaj widok trzeciej osoby, ale no okej, nie będziemy narzekać. Czy to jest gitara? Czy ja mam bardzo ciekawą gitarę na plecach? Okej, ważne, że mam karabin. Co? Łas, ten najlepszy, no. Combo. Hop. Double jump. No, to jest bardzo, bardzo przydatna sprawa. Co ty chcesz, żabciu? Shoot me in the fucking mouth. <laughs> No dobra, mamy tutaj przede wszystkim typowy przykład tego, co będzie się dalej działo, czyli no okej, no spójrzcie na tą gębę. Już wiadomo, że to, co nas czeka, to jest istny gore. Spodziewam się sporo krwi, sporo flaków i różnych innych takich. No i brzydkich słów. Nie? Okej. Pick up. Triangle, triangle, triangle. No, mamy dwie bronie, między którymi możemy przełączać. No dobra, okej, jest to jakieś ograniczenie przed noszeniem tony amunicji i tony broni. Aha, okej. Tym to. A tym to. No okej. Ciach. To snajperka, tak? Tak, tutaj mamy tylko takie przybliżenie, a na tej drugiej broni takie. Okej. Sprint. Ja wiem, czy mi się chce sprintować. A tu chyba był Johnny. Aj, Johnny, dobra, Johnny. Johnny! Woohoo! Co? Wow! Czy ty właśnie bekłeś, żabciu? Czy ty bekłeś na moim terenie? Dobra, nie będziemy się wydurnić. O Jezu. R1. O! <laughs> Oj! Ła, kaszana. Dobra, spróbujemy tak. Przerzuciłem, naprawdę. Chyba mnie coś zaraz trafi. Dobra. Nie popisuję się za bardzo, okej, dawno nie grałem w tego typu grę. W sensie, gdzie mogę rzucać granatami. Ostatnio taka gra to chyba był Doom. <laughs> W której w ogóle używałem granatów. Co tu jest? <laughs> Jakie urocze. A, dobra. Damy radę, damy radę!
Bardzo mi miło, bardzo przyjemnie. Run, idiot, run. No właśnie, właśnie to zrobiłem. No okej. Spójrzcie na tę oprawę graficzną. No dosłownie niby czarno-białe, ale jakieś kolory tu są. Jednak to są wszystko kolory, które możemy znaleźć, ja wiem, w piórniku. Studenci jeszcze noszą piórniki, ja nie nosiłem. Ja miałem jeden długopis. Ten gościu ma przynajmniej 4. Dobra, nieważne, jedziemy. <clears throat> No tak, dobra. O, tego nie było wcześniej. Speak the world reload. No tak, podłączyłem teraz słuchawki i mikrofon. Okej, spróbujemy. Naprawdę? Ale jaka gra takie coś robi? Reload. No zero reakcji tam na dole w ogóle. Nie, no na pewno jest dobrze podłączone wszystko, bo nagrywam i wiem, że działa. No, niech chyba będzie. Reload! Reload, reload, reload! Moi drodzy, zostałem strollowany przez uroczą żabcię z tej gry. Square button, tak? <laughs> Dobra, dobra. Fajne. Nie, tutaj mniej więcej doszedłem ostatnim razem. Właśnie za ten <laughs> rejon już nie przechodziłem, bo stwierdziłem, że no nie, no to jest warte nagrania. Ale nie było tej kwestii z tym reload. <laughs> No dobra, fajne. No nie mogę trafić. Bye bye. I to jest właśnie to gore, o którym wspominałem. No, co to jest? Replace weapon. <laughs> No bardzo fajne, no nikt nie powie mi, że nie. Jest to coś naprawdę ciekawego, coś innego. Aha, właśnie. I tutaj musimy strzelać do nich z tych broni, które... Do nich, tak? <laughs> Tak jest. Shoot me with. Które to jest ta? Wow. Okej. No wróżki. <laughs> Dobre. No. Wow. <laughs> <laughs> Nie no. O! Masz! No patrz. Dobra. To jest podstawowy, <laughs> jakaś podstawowa po prostu wersja granatu, podejrzewam. Nie, ja chcę tą rakietnicę. <laughs> Rakietnica jest w porzo. Dobra. Co jeszcze mam rozwalić? Nic. Bla, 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 bla. Fucking idiot. To już było na początku. O, oj. O, koniec. <laughs> Nie mam komentarza na ten rysunek, naprawdę. <laughs> Ale bardzo mi się podoba. Ja owszem, również rysowałem różne pierdoły w swoich zeszytach, jak byłem <laughs> no, w szkołach i tak dalej. Ale big ass cake. Suck that shit down. No dawaj. Ale moje rysunki nigdy nie były tak zaawansowane. Zresztą nie wiem, czy czyjekolwiek rysunki były tak zaawansowane, ale no bardzo, bardzo fajnie. Double jump, then punk flip to reach the platform. Jakaś instrukcja, podejrzewam, się pojawi dokładnie, czyli X, L1 i L do przodu. No dobra, ciekawe, jak to wygląda na PC-cie. I nie, czekaj, nie ma PC-ta. Właśnie to jest to, że ta gra... Ej! <laughs> Ta gra pojawiła się tylko na PS4. O! No dobra, co ja mam zrobić? Jeszcze raz. L do przodu. X! Zapomniałem X i L1. No dobra. Wow! Czy ja nie przesadziłem? Wykonałem wszystkie instrukcje. O, dotarłem tutaj. Wykonałem chyba <laughs> jakiś dziwny punch. Ten. Jump kick, jump kick. O, UFO. Fajnie to wygląda. Dobra, jeszcze raz, jak to było? Double jump. XL i to chyba tylko raz trzeba nacisnąć, tak? Bo ja coś podejrzewam, że przesadziłem. Dobra, spróbujemy. Nie. Okej, jeszcze raz. Musimy się tego nauczyć. X, bla. Jezu, ile razy będę to czytał? Okej, dalej mi to nie wyszło. Co tu chcecie ode mnie? Ja muszę to się nauczyć robić. Nie mogę się cofnąć? Aha, dlatego mi to nie wychodzi. Dobra, jeszcze raz. Hop, hop. Aha, czyli chodzi tylko o ten fikołek, naprawdę? A ja się tyle namęczyłem. No dobra, okej, nie popisałem się, co tu chcecie, ciach. <laughs> <laughs> Ale czad. <laughs> Miał. Okej. I hate you, miał. Dobra, to jest bardzo fabularnie zaawansowany. No, miał, miał, miał. Boss. <laughs> Jaka ja mam fajną broń. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Czy ja go chociaż trafię? Tak. Ups. Oh man. Wow! To było dobre. To był bardzo fajny jumpscare. Jakaś ważna informacja tam była zapisana małymi literkami po to, żebym się skupił i żeby mnie to przestraszyło. No, no dobra. Press the circle button to switch from your current health pickup weapon to special attack. Właśnie. Press fire R2 to activate it. No dobra. I.
Devil's Riff.
<laughs> Co jest? Aha, okej. Bo ja rozumiem. Chodź tu, to się przyda. Okej, jak to się włącza?
Taste the riff, you bloody cockwomble.
Woo! A, jeszcze raz R2 detonuje to, jeśli dobrze rozumiem.
Devil's Riff.
No dobra, no. Dick.
Devil's Riff. Suck the riff, you foxy twat face.
21 sekund.
Devil's Riff. Taste the riff, you bloody cockwomble.
<laughs> Dobra. Aha, ja muszę w tym stanąć?
Devil's Riff. Suck the riff, you foxy twat face.
Bardzo fajnie to wygląda. Czy ja mogę to jakoś przyspieszyć? Aha.
Devil's Riff. Taste the
Nie trafiłem? Za szybko nacisnąłem. Okej, nie umiem tego ogarnąć na padzie, no ale to jest kwestia przyzwyczajenia, tak? <laughs> Czekaj. Mogę? No już mogę?
Devil's Riff. Suck the riff, you foxy twat face.
Dobra. Okej, nie popisuję się za bardzo, ale to dlatego, że tak w sumie, nie wiem, tak o sobie gram.
Devil's Riff.
Bardzo fajne, bardzo, bardzo mi się to podoba generalnie. Nie wiem, czy nie zagram w to kilka razy. Swojego czasu, <laughs> jakie piękne miasto. W 3D? Nie, w 2D na 3D, no dobra. Nakładki. Swojego czasu lubiłem grać w tego typu gry, potem się zacząłem bardziej interesować fabularnymi. Woo! Fabularnymi gierkami. O. O, strzelnia.
Bla, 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 bla. Dobra. Czy ja mogę... Co to jest? A ja chcę to. Shotgun! Czy ja jestem w stanie cokolwiek ten zastrzelić tym shotgunem? Dziękuję. Co to jest? Czy to jest? O Boże! Ty, dawaj! Ty! Ła! O, nie mam amunicji już. To było szybkie. A skąd ja wezmę amunicję do trumny? <clears throat> Tak! To jest to! Nie, no to jest super. <laughs> To jest... <laughs> To jest super. To już mieliśmy chyba, nie? Tak, to jest nasza kochana bazuka. Bazuka, nazwijmy to tak. Kiedyś tak się nazywało wszystkie wyrzutnie rakiet w grach. Bazuka. To jest, chyba już to mamy. Tak, już to mamy. Snajperkę już mamy. Co to jest? Co to jest? <laughs> Nie no, co to jest? Co to robi? <laughs> Nie no, nie mogę. Amunicja. I przedmuchał. <laughs> Nie no, nie, super sprawa. Aha, co? Jeśli to jest jedyny rodzaj granatu, jaki mamy, to naprawdę jestem... Nie, nie to. Jak się używa granata? Tym? Czekaj, muszę podnieść granat. No dobra. Granat mógłby być troszeczkę bardziej rozbudowany, w sensie mogłoby być ich więcej. Albo może jest ich więcej. Z tego co mi wiadomo, to w tej grze jest kilka postaci. Co mam ci zrobić? Może ja zmienię sobie broń na jakąś... Nie, biorę! Ty będziesz Jeremy się nazywał. <laughs> Biorę Jeremiego. Dobre. Ty czekaj. Mam coś lepszego. <laughs> To jest super, to jest świetne.
Faktycznie wszystko wygląda jak coś, co mógł stworzyć <laughs> studenciak w swoim zeszycie podczas nudnych lekcji ze statystyki opisowej na przykład. Pozdrawiam moich profesorów. Ej! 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 Ty! O, ale porażka. O, o. <laughs> Czy to ma silnik? Co ja mam wam zrobić? Punkki! Aha. Czyli to jest dokładnie to, co ja przypadkiem odkryłem wcześniej. Jak daleko polecę? Okej. No dobra, zauważyłem tam na dole, że widzę coś w rodzaju staminy, co jest używane do wszystkich tego typu ruchów. Wow, co to? No dobra, okej, więc myślę, że mamy już jakiekolwiek pojęcie, o co chodzi w tej grze. Nie ma co się zastanawiać, bardzo mi się to podoba. Jest to bardzo... Wow! Nie, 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 nie marnujmy. Nie marnujmy staminy. A, urocze. Coś jeszcze tu jest ciekawego? O. <laughs> Tak, i pamiętajmy, że to jest tylko tutorial, więc <laughs> podejrzewam, że będzie tutaj sporo map, które naprawdę dadzą czadu. I sporo... Co? So hungry. Co to znaczy? Nie mam pojęcia. Aha, bo to jest wąż, który zjada swój ogon. No, dokładnie. Jak rysunki, które ja wykonywałem. To jest właśnie grafika, którą ja potrafiłem osiągnąć. Nic więcej stąd. <clears throat> Nie, no dobra, okej. Jaką ja mam broń jeszcze? <laughs> Za tym spróbujemy coś zabić. Okej, dobra. Nie, to mnie raczej na pewno nie rzuciło jeszcze do gry, ponieważ to jest gra online'owa, tak więc... Ale będę z kimś walczył. Czyżby boss fight? O, kiciuś, przeżyłem. Oj. Oj. No dasz radę. No. Zuch chłopak. O. Oj. Wiem, że trochę szybko klika mi się czasami. Mam nadzieję, że to nie sprawi nikomu problemy, kto zamierza czytać to, co jest tutaj napisane. Co? Suck my dick? Czy ja? Okej. Co ja mam ci zrobić? Mam cię po prostu... Oj. <laughs> Ja cię z gry! <laughs> Ja cię z trupa. Masz Jeremiego. Jeremiego, łap! Wow! <laughs> To było potężne.
Dobra, te dialogi tutaj. No dobra, no czego wymagać? To jest tylko tutorial gry, w której... Oj. W której w zasadzie będziemy tylko grać z innymi graczami, tak <laughs> więc fabuła jest no, na poziomie przeciętnego studenciaka, że tak powiem. Wiem, bo sam takim byłem. Johnny Savage, a czyli to jest moja postać. No dobra, Headbanger. Co mam zrobić? R2. Bla, bla, bla. Tu ja będę emanuował <laughs> piekielnym rokiem, tak? No dobra. <laughs> They will die od mojej muzyki, okej. Sneaker Assault, no dobra. No to...
Devil's Riff. Who wants to hear my latest tune? Ha!
A jak się tego używa? <laughs> Chodź tutaj, posłuchaj mojej muzy. Oj. Co, już? Ja chcę jeszcze. 37 sekund. Aaaa! Czy tu jest gdzieś przyspieszacz czasowy? O, to. <laughs>
Headbanger!
Dobra, chodź tu, kotku. Muszę ci zagrać muzykę. Get the fuck out.
You want to hear a pop song, you cock gobbler?
<laughs> Cock gobla. Jeśli mam być szczery... Aha, czyli to jest koniec tutoriala. Dobra, po tutorialu wnoszę, że gra ma naprawdę bardzo wiele do zaoferowania i bardzo mi się to wszystko podoba. No, nie ma tutaj tej... Nic mi się nie stanie przy upadku z wysokości. No też ciekawa sprawa w sumie. Ale mamy double jump, więc to by było trochę bez sensu. <laughs> O! Jak wysoka mogę spaść? No chyba mogę zewsząd, nie? Okej. To jest super. Okej, moi drodzy, więc co by tu dużo gadać. <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Woo! O, poleciałem w sufit. No dobra, okej.